Robię tego. Ograniczam też decyzyjność. Rany boskie, przecież nie mogę ludziom pozwolić, żeby decydowali, bo ja wiem lepiej. Ograniczam interdyscyplinarność, bo taki mamy model w organizacji, więc tak naprawdę przeszkadzamy ludziom wykonywać pracę, ponieważ oni co rusz napotykają na zależności zewnętrzne, potrzebę kontaktu z innymi ekspertami, którzy akurat są zajęci w innym projekcie, w innym zespole i nie mają dla nich czasu. Cała organizacja zwalnia aż do zatrzymania. Ograniczamy generalnie autonomię. Zwiększamy nakłady na zewnętrzną kontrolę, na planowanie, przygotowywanie planu, rozdzielanie zadań, rozliczanie z ich wykonania. Robimy to wszystko, to jest strasznie męczące. Ja tutaj zaznaczam, w których momentach zaczyna nam się wkradać kaskadowość. I to kaskadowość rozumiana nie jako model produkcji software'u, kolejne jego fazy, ale kaskadowość rozumiana szerzej. Wszędzie tam, gdzie mamy do czynienia z jakimś, jakimkolwiek pośrednikiem. Ktoś pośredniczy w czymś. To nazywam kaskadowością. Ktoś przekazuje jakąś informację komuś, ktoś, komuś, ktoś, komuś, ktoś, komuś. Jest spore pole do przekłamań, spore pole do różnego rodzaju wypaczeń i otwiera się fantastyczne pole do przerzucania się winą. Bo przecież to on jest winny. On mi tak powiedział. Oni zrobili to, co ktoś inny im kazał, a to jest kompletna bzdura. I tak dalej, i tak dalej. Nie chciałbym być w tym punkcie. Nigdy. To jest yy, męczące. Jaki jest efekt? O tym już wspomniałem. Ja tutaj to przejaskrawiam, to co jest tam u góry slajdu. To jest rzeczywisty przypadek, był opisywany w Gazecie Wyborczej. Oczywiście jest to jaskrawy przykład na to, że ktoś bardzo chciał uruchomić system rezerwacji biletów jakiejś tam linii autobusowej. Odjazd autobusu siedemnasta, przyjazd na miejsce trzydziesta pierwsza piętnaście. No to już to graniczy z absurdem. Że to raz, że nikt nie zrobił testów, dwa, nikt nawet na to nie spojrzał, zanim to uruchomił. To nie jest sztuka zrobić software w terminie i w koszcie. Naprawdę. Wystarczy tylko chcieć. Tylko że efekt będzie taki, że jakość będzie raczej mierna. Ja bym powiedział więcej i chciałbym, szczególnie kiedy mówię o Scrumie i zwinnych metodach, postawić poprzeczkę jeszcze wyżej. Nawet jeżeli software został zrobiony zgodnie z zakresem, zgodnie z czasem, w terminie, zgodnie z kosztem i mamy wysoką jakość, To może wartość tego software'u jest marna i zwykle tak jest. Czyli nie trafiamy w tych odbiorców, których chcielibyśmy tak dobrze, jak chcielibyśmy. sześćdziesiąt pięć procent funkcjonalności jest używane rzadko bądź wcale. Z czego to się wzięło? Ano chyba z tego, że nawet jak bardzo, bardzo chcemy, to kiedy obracamy się w tak złożonych środowiskach, w jakich się obracamy robiąc software, mamy do czynienia z bardzo często nowymi, nierozpoznanymi technologiami. Bardzo często mamy do czynienia z domeną, w której nas jeszcze nie było. Cztery lata temu, pięć lat temu nikt nie myślał, że będziemy robić jakieś serwisy społecznościowe. To jest zupełnie nowa rzecz. Myślę, że w tej chwili są już nowsze trendy. Robimy to po raz pierwszy. Jak możemy to zaplanować? Nawet nie mamy kogo zapytać, jak to zrobić. Więc nawet jak bardzo chcesz, to rzeczywistość i tak ci da w mordę. Nie. <laughs> Nie grożę, absolutnie. Ken Schwaber, jedna z osób, które Scruma spisały, zdefiniował go tak. Ja z góry przepraszam za angielski slajd, mam nadzieję, że nie chciałbym pewnych rzeczy tłumaczyć. Scrum to jest pewna struktura, pewny, pewien koncept, pewne ramy metodyczne, mówiąc bardziej naukowo, które pozwalają nam w tym bardzo złożonym świecie obracać się w miarę sprawnie i umieć reagować na, na sytuacje, które będziemy napotykać. Inteligentnie, kreatywnie. Bardzo często niestety, kiedy ludzie widzą to, odczytują coś takiego. Jest różnica, prawda? Parę drobiazgów jakby z tego obrazka wypadło. Nie, Scrum nie jest procesem, który rozwiąże wszystkie problemy, nie jest narzędziem do tego, żeby obniżyć koszt. Nawet nie jest narzędziem do tego, żeby podnieść jakość. Scrum jest narzędziem do tego, żeby zrozumieć, jakie problemy przeszkadzają nam tworzyć dobry, wartościowy, wysoko, wysokiej jakości software. Scrum zadaje pytania, bardzo bolesne czasami, bardzo głębokie. Nie udziela odpowiedzi, bo odpowiedzi są bardzo specyficzne w danym projekcie, w danym zespole, w danej firmie, w danych okolicznościach i tak dalej. Scrum nie jest magiczną różdżką. Bardzo często niestety całe to moje wystąpienie jest związane z tym faktem, że ludzie myślą, że to jest takie narzędzie. Nie! <laughs> Scrum jest narzędziem, modelem, różne nazwy się cisną na usta, które umożliwia tranzycję, przejście z punktu, w którym się znajdujemy dziś, do punktu, w którym chcielibyśmy być, czyli punktu, w którym nasi klienci nas uwielbiają, kiedy ludzie, którzy używają naszego software'u, chcą go więcej, kiedy trzymamy ryzyka w ryzach, kiedy trzymamy koszty w ryzach, kiedy zaczynamy dostarczać w tych momentach, w których chcielibyśmy dostarczać, Scrum będzie zadawał pytania, które mogą nas naprowadzić na właściwe odpowiedzi. Tylko że my musimy chcieć znajdować te odpowiedzi. Kolejny cytat ze Schweibera. Zawsze wtedy, kiedy ktoś eliminuje jakiś element Scruma, najprawdopodobniej robi to z tego powodu, że nie chce dostrzegać problemów, które w organizacji istnieją dziś i zostałyby wyciągnięte bardzo boleśnie na światło dzienne dzięki zastosowaniu Scruma. Więc proste rozwiązanie, użyjmy tylko niektórych elementów Scruma. Dla mnie to jest bezpośredni sygnał, to znaczy, że nie chcesz się zmienić. Nie chcesz. Przyznaj się, powiedz to wprost i okej. Tak, to jest to. Nie chcesz mieć gorączki, stłucz, stłucz termometr. Czasem mamy ogromnego słonia w pokoju i wszyscy koło niego chodzą, wodząc palcami, mówiąc, u, jakie ciekawe, interesujące, o kurde, chyba słoń. Nie, nie, to nie, to przestaniemy wodzić palcem, bo to chyba jest słoń, my nie chcemy go widzieć. Straszne. Straszne tym bardziej, że oczywiście psychologia społeczna i inni tam rzeczy, na których ja się nie znam zupełnie, wielokrotnie e, opisywane przypadki, kiedy delikatny wyłom, albo wybita szyba, albo malunek na ścianie powoduje, czy mówiąc szerzej, złamana jakaś reguła. Bardzo szybko prowadzi do degeneracji wszystkiego, to znaczy ktoś daje jednym słowem przyzwolenie na to, że można łamać reguły. I nagle okazuje się, że łamana jest kolejna, i kolejna, i kolejna, i kolejna. I organizacja zaczyna się osuwać, nawet jeżeli w tym procesie zmian była dość mocno zaawansowana, zaczyna się osuwać w poprzedni model. Jeżeli komuś na czymś nie zależy, to jest spora szansa, że za chwilę nikomu na niczym nie będzie zależało. I wrócimy tam, skąd przyszliśmy. Ciekawe, że w tych organizacjach, które doświadczyły bardzo nieprzyjemnych sytuacji projektowych, kiedy było naprawdę gorąco, kiedy klienci zaczynali wydzwaniać z pogróżkami, kiedy terminy były mocno opóźnione, kiedy koszty rosły w sposób niekontrolowany, Najprawdopodobniej w tych sytuacjach był wykorzystywany Scrum, który nie był nazywany Scrumem. I to jest to, co opisuje Jim Coplien. Mówi, Scrum to jest takie coś, kiedy, co powinno się wszystkim podobać, ponieważ to jest to, kiedy, to jest to, czego używamy wtedy, kiedy jest naprawdę źle. Co robimy? Zapraszamy najlepszych specjalistów. Mówimy, wierzymy wam, ufamy wam, mówcie czego chcecie, my jako management wam to damy, tylko na miłość boską błagamy, zróbcie ten projekt. To jest Scrum. Przez niektórych niestety stosowana za późno. I kończąc, yy, ja wiem, że więcej jest pytań tutaj po tym moim wystąpieniu niż odpowiedzi, ale tak działa Scrum, yy, więc jestem usprawiedliwiony. Chcę zasygnalizować, że bardzo ciężko jest używać elementów Agile'a, bo Agile to nie jest narzędzie. To nie jest jakaś specyficzna technika, którą można przylepić do innych. To jest pewna fundamentalna, no nie, nie chciałbym zabrzmieć, że to jest wyznanie wiary, i, ale jest to jakaś ideologia, tak, jest to jakaś ideologia. Tam są jakieś wartości pod tym. Żeby wykorzystać ten element w pełni, bo Scrum to jest tylko jedno z narzędzi, o to nie mogę się wysłowić, przepraszam. Scrum to jest tylko jedno z narzędzi. Musimy wiedzieć, po co te narzędzia wykorzystujemy, do czego one służą, bo jeśli tego nie rozumiemy, to zaczniemy używać tych narzędzi po staremu i wbijać gwoździe na przykład trzonkiem młotka. No, da się, tylko głupie to jest. Żeby tak zupełnie nie zniechęcić, to yy, również cytat z, z, z tej ankiety, z tych badań. Yy, nawet taki kulawy Scrum pomaga. Yy, w wielu aspektach obserwowana jest zmiana. Yy, w szczególności, w szczególności to są yy, elementy takie dość intuicyjne, czyli zdolność do absorpcji zmian w trakcie trwania projektu. To wszyscy oceniają bardzo wysoko, że ten model bardzo pomaga. Kolejne, wzrasta produktywność, jakkolwiek byśmy jej nie mierzyli, bo tutaj oczywiście to jest dość śliski temat. Wzrasta morale. To łączy się z tym, co pokazałem na początku, że to często jest inicjatywa oddolna, czyli ludzie wybierają sobie sami narzędzie. Jeśli im to pozwolimy zrobić, umocujemy w tym i będziemy pomagać, nie ma